Laki kupuje magiczne jabłko od sprzedawcy, po którym zmienia swój rozmiar do rozmiarów małej mrówki. Widząc świat z perspektywy małego człowieka, dostrzega rzeczy, których wcześniej nie widział. Spotyka w domu wiele dziwnych rzeczy oraz stworzeń. Jesteś ciekawy, jak wygląda życie małej mrówki? Oglądaj film do końca i nie zapomnij kliknąć łapeczki w góry oraz subskrypcji z dzwoneczkiem. Zbieramy 500 000 subskrypcji, dlatego klikaj ten czerwony guzik. Pum, pum, o nie, o nie, creeper, creeper do mnie podchodzi. O nie, muszę się uciekać, muszę uciekać szybko. Unik, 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 od razu kurczę, tutaj gierzy dalej.
Laki! Chodź na chwilkę, chodź na chwilkę.
Co Frania? Ale poczekaj, bo gram w Minecrafta.
Chodź na chwilkę, ważna sprawa. Kurczę, bo gotuję tutaj obiad.
No dobra.
Chcę nam ugotować obiadek. Słuchaj, musisz iść na ryneczek, pójdziesz na ryneczek, teraz nowy ryneczek wybudowali. Kup marchewkę i ziemniaki, dobra?
No dobra, kupię, no ale przed chwilą...
Tutaj niedaleko jest, wiesz gdzie, przecież widziałeś ostatnio, sam mi o nim mówiłeś.
Wiem, wiem, ale grałem sobie w Minecrafta i nie chciałem, żebyś mi przeszkadzała, ale pójdę ci po te zakupy. Chodź.
Dobra, leć szybko.
Chodź, Nubek, ze mną, chodź ze mną się przejść, bo mi się nie chce iść samemu. Chodź, chodź.
Ej, Laki, Laki, uważaj, bo kurczę, ludzie się w małe mrówki zamieniają.
Co?
Takich małych ludzików jak mrówki. Kurczę, więc uważaj na siebie, tak?
O kurczę, chodź, chodź Nubek, chodź Nubek. Ty słyszałeś, co Frania do mnie powiedziała? Że ludzie się zamieniają w mrówki, że są tacy mali jak mrówki. Nie, no to chyba nie jest, to nie jest chyba normalne, to chyba nie jest prawda. Chodź za mną, Nubek, nie mam miejsca jednego dla ciebie, goń za furą. <laughs> Goń za furą, chcesz wsiąść? Chcesz wsiąść? Chodź, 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 wsiądź. <laughs> Odjeżdżam, nie ma, nie wsiądziesz. <laughs> Goń mnie, goń mnie, goń mnie. O, to chyba tutaj jest ten nowy targ.
O, siemanko, cześć, dzień dobry, witam serdecznie na moim ryneczku. Co tutaj pana sprowadza?
Dzień dobry, ja tutaj z Nubkiem przyszedłem kupić marchewki, buraki i coś dobrego do jedzonka.
Dobrze, coś się znajdzie. A może na początku chciałby się pan poczęstować jakimś lodzikiem od pani Kasi?
Nie, nie, nie dziękuję. A chwila, a co to jest? Co to jest? Niesamowite rzeczy tylko dla wtajemniczonych. O co tutaj chodzi?
A, proszę pana, to jest taki tajemniczy sklep z magicznymi przedmiotami, ale jako że jest pan jednym z pierwszych naszych klientów, to w sumie mogę pana tam zaprosić.
Jo, dobra.
Proszę bardzo.
Wow! Co to za magiczne rzeczy? Jakie niesamowite rzeczy! Naprawdę tutaj są niesamowite rzeczy. Wow!
Tak, to są niesamowite mikstury, które dają różne efekty.
A przepraszam, a co to są za jabłka? Co tutaj są za jabłka? Bo ja nigdy takich, znaczy widziałem takie jabłka, ale co to?
A, proszę, proszę pana, to są takie jabłka, których pan nigdy nie jadł. Takie jabłka, gdzie jak pan zje, to daje <clears throat> To daje taki efekt, którego pan nie zna i pan zobaczy, co pan zje.
To ja biorę. To ja biorę.
O, dobra, proszę bardzo.
Biorę te jabłuszka. O ja cię dziękuję, proszę.
O, ile złota. Dobra, dobra, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za te magiczne jabłka. Chodź, Nubek, kurczę, gdzie ty tam się pałątasz? Chodź, chodź, chodź. Już kupiliśmy te wszystkie rzeczy, co mieliśmy kupić. Chodź, chodź, chodź. Zjemy, zobaczymy w ogóle magiczne, magiczne jabłka. Jedziemy, jedziemy. Ja cię, pan mi ogólnie włożył do siatki jeszcze te zakupy, z które miałem kupić Frani, dlatego wszystko już jest na miejscu. Nubek, jemy jabłko. Uważaj, uważaj, jemy jabłko. O, halo? O co tutaj chodzi? O, tam jest Frania. Ojejku, jaki... Ja jestem teraz malutki w porównaniu do Frani. O co tutaj chodzi? O nie, tylko nie to. Czy to jabłko spowodowało, że ja teraz jestem malutki jak mrówka? Ej, ten pan mi nic nie mówił. O, ale duże mam biurko, patrzcie, w ogóle w porównaniu do tego komputera jestem taki malutki, że normalnie mogę skakać po klawiszach tutaj. WASD, mogę, no ale teraz nie mogę grać w Minecrafta. O jacie, Frania, słyszysz mnie? Frania, ej, Frania mnie nie słyszy, może jestem za małym po prostu ludzikiem. A Nubek? Nubek, co jesteś, Nubek, Nubek, co z tobą? No...
Halo, gdzie ty jesteś? O, Laki, siemka.
O, Nubek,
Kurczę, jesteśmy malutcy. O, jakie to jest wszystko wielkie.
no to jest ogromne wszystko, ten cały dom. Nubek, ty też jesteś taki mały, ale czekaj, coś się zmieniłeś. Ej, czekaj, twój ogólnie kolor się zmienił.
O, o kurczę.
Te jabłko zrobiło z ciebie jakąś inną osobę, wiesz?
O kurczę, no racja, jakoś inaczej wyglądam, to chyba jakiś efekt uboczny tego jabłka. Ten pan mówił, że coś jeszcze się może stać.
No, efekt uboczny. Ale nie masz co się martwić. Na razie w ogóle podziwiajmy ten świat. Zobacz, jakie to wszystko jest, jakie to wszystko jest duże, jakie to wszystko jest ogromne w porównaniu do nas.
Jo.
Ej, a co to ogólnie jest tutaj? Chodź zobaczyć, bo tutaj są jakieś przejścia.
O.
Gdzie tu jakieś, patrz, tutaj są jakieś przejścia, można tutaj pochodzić?
Tak?
O, tutaj na przykład. Co tam jest, Nubek, co tutaj jest?
O kurczę, nie wiem, dobra, idź pierwszy. To jest jakaś chyba szpara tutaj między deskami.
Między dyskami szpara i my się tutaj mieścimy, bo jesteśmy malutcy jak mrówcy i mrówki? O ja cię, Nubek, czy ty sobie to wyobrażasz?
No. Dobra, idziemy i zobaczymy, co tu jest. Dobra, ty, kurczę, ty ciekawe, jak to ty się...
Co to w ogóle jest? Tu są jakieś kanały.
Czekaj! Kurczę! Uciekaj! Jest mysz wielka! Uciekaj! Widziałem tu wielką mysz! Dobra, chodź, Laki.
Mysz? Mysz nas goni?
Mysz! Mysz widziałem! Widziałem mysz!
O nie, o nie, uciekajmy, uciekajmy, mysz nas goni.
Szybko! Uciekaj!
O jacie, mrówko, Nubek, uciekajmy, uciekajmy.
O kurczę!
Jak to mysz było naprawdę...
Mrówko, Nubek biegnie! Dobra, kurczę, czekaj, gdzie tu trzeba iść? Czekaj, tu, tu.
To my, ej, a w ogóle zobacz, co możemy robić. Możemy, patrz, co robimy. Możemy ogólnie niszczyć jakby bloki, widzisz to?
O kurczę, jak ty robisz?
No nie wiem, spróbuj sobie uderzyć ogólnie w ten blok.
Takie małe bloczki?
Można ogólnie zrobić sobie domek w dircie, ja!
No.
Wow!
O kurczę.
Co się stało?
Nie wiem, zieleniła się trawa. Ej, może na końcu filmików, jak widzowie biją dużo łapeczek w górę i klikną subskrypcję z dzwoneczkiem, to słuchajcie, to zbudujemy na końcu domek w bloku dirtu. To będzie najlepsze, co was spotka, bo jeszcze tego czegoś takiego w Minecrafcie nie było. Może było, ale ja to zrobię najlepiej z Nubkiem. Dobra, Nubek, gdzie się kierujemy?
Dobra, chodź. Stąd wyjść jakoś chyba, co?
Tak, ale uciekajmy ogólnie od tego, uciekajmy od tego szczura, który nas goni.
Mam rację? No właśnie on chyba się gdzieś zaklinował i nie może nas złapać, bo jest za duży. O, czekaj, jestem tu. O, jakaś dziura w ścianie.
Nubek, Nubek, już wychodzę, widzę, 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 widzę. Wow, już się ściemniło, jestem przy telewizorze, Nubek.
Dobra. O kurczę, tak? Już się wyszedłeś tu?
Już wyszedłem, a ty gdzie jesteś?
O, jesteś. Patrz, tu z drugiej strony wyszedłem. Zobacz, to jest chyba tutaj se szczur zrobił taką dziurkę i se tutaj mieszka.
Ty, to myszcze szczur, ja cię, na pewno się nie będziemy tu jeszcze raz zbliżyć, bo to jest naprawdę dziwne, co?
No, powiem ci, że tak, racja. Dobra, słuchaj.
Ty, a co ty na to, żebym ja poszedł pogilgać Franie, bo zobacz, ona tam stoi cały czas i nic nie robi. Co ty na to? Ja jako malutka mróweczka pogigam Franie po nóżkach. Jeśli chcecie, żeby to zrobił, to skomentujcie w komentarzach, czy chcecie, żebym pogilgał. O nie, patrzy się na mnie, szybko, szybko, szybko. Ona mnie chyba zauważyła, wiesz, Nubek? Ale dobra, bo ty zostań tam, Nubek, ja pójdę ją pogilgać. Zostań tam, zostań. Czekajcie, skradamy się, skradamy się i teraz mały Laki będzie gilgał Franie, uwaga. O, gilgam, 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 uwaga.
To gilgocze, Jezu! To jest. Tak patrzę, patrzę, nic się... To mnie tak gilgocze. Ja nic nie widzę.
Patrzcie, jak się śmieje. Ja ją gilgoczę, ona się śmieje. I nie wie, kto to jest. Czekajcie, jeszcze ją pogilgoczę, patrzcie, jak się śmieje.
Boże, jakie gilgotki mam tutaj. Na sobie mnie tu gilgocze.
<laughs> Ale śmiesznie w ogóle. Cicho, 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 ja cię, patrzcie, Frania ogólnie.
Zostawcie mnie w spokoju, już nie chcę, już nie chcę.
Nubek, Nubek, nie uwierzysz, udało mi się pogilgać Franie, śmiała się w ogóle do upadłego. Ja cię, nie uwierzysz, Nubek, naprawdę.
Dobra, już idę do ciebie, idę do ciebie.
Widziałeś to, jak gilgałem Franie, jak się śmiała śmiesznie?
No, słyszałem właśnie tej chichy, tak się śmiała głośno, słuchaj, że normalnie nie wiem, sam nie mogłem wytrzymać, bo to lubię takie pranki robić komuś.
No, a ogólnie, wiesz co, o co chodzi? Zobacz tylko na tą papugę tutaj pod zjeżdżalnią, widzisz, taka jest ogromna?
No, co to, jaka papuga wielka. Kurczę, weź, bo cię zaraz dziobnie.
O nie, bo teraz jesteśmy malutcy jak mrówki, to musimy uważać na te wielkie stworzenia, które tutaj są, bo one nas mogą zaatakować.
No, dokładnie.
Dobra, może się o kimś...
Ty, a gdzie my w ogóle jesteśmy? Gdzie jest nasze miasto? Tutaj miało być miasto, a jesteśmy teraz w jakiejś dżungli.
A właśnie, co się stało? To chyba coś się nam przewidziało, co? Przez to jabłko. To jabłko kwaśne było.
To przez te jabłko wszystko. Ej, chodź, chodź, chodź ci pokażę w ogóle.
Kwasiło. Kwasiło nam wszystko.
No właśnie, właśnie Nubek, zgadza się. Chodź ci w ogóle pokażę, jest taki patent, że jak się wejdzie ogólnie tutaj na stół, to zobacz, są płatki, możemy wskoczyć do płatków, albo tutaj do tego, o, zobacz, tutaj, chodź, do kubka.
O. O, co to? Kubek?
No, dawaj, no dawaj, do kubka, w środku, o, jak jest?
Kubek? Dobra, wchodzimy? Dobra. O, dobra.
Fajnie?
No, ciepło.
Ty, ale mokro, mokro. Ty, trzęsie się kubek. Ej, Frania podniosła kubek, czujesz to?
O kurczę.
O nie! O nie, Frania podniosła kubek!
O, o nie, nam wybuchło.
O nie, o nie, o nie, ktoś nas pije, ktoś nas pije, o nie!
O nie.
Ło! O kurczę, gdzie ja jestem? Chwila, chwila. Czy teraz znajduję się w środku Frani? A ty kim w ogóle jesteś? Co ty tu robisz?
O, cześć kolego, ja jestem Żeluś, a ty co, jak się tutaj znalazłeś?
No właśnie, Frania, moja dziewczyna, wypiła mnie, bo zmniejszyłem się do małych rozmiarów mrówek i mrówki mnie nie zauważyła. Gdzie my się znajdujemy?
Jesteśmy teraz w żołądku Frani. O kurczę, ale fajnie, że jesteś w końcu ty miał kolegę, bo mnie Frania dzisiaj zjadła i normalnie cały czas tu siedzę, nie mogę stąd wyjść.
Żeluś, ty jesteś żelkiem, kurczę, też bym przekąsił sobie takiego żelka, ale teraz jestem wielkości ciebie, dlatego nie przekąszę sobie. Czekaj, a ja w ogóle tutaj z moim kolegą byłem tam u góry. Kolego, kolego mój, ej, Nubek, gdzie jesteś?
O, laki, czekaj, już idę, laki.
Nubek, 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 gdzie jesteś? Ja już idę, gdzie jesteś?
Już idę, czekaj. O, dobra, jestem.
O, Nubek!
O, kurczę, gdzie my jesteśmy?
Nubek, znajdujemy się właśnie, od żelka się dowiedziałem, że znajdujemy się w żołądku Frani, w środku Frani jesteśmy, bo Frania nas przed chwilą wbiła w herbacie.
O kurczę, no dobra, chodźmy dalej zobaczyć, co tam jest u Frani na górze.
O jo! Tu są chyba jej płuca i w ogóle
Co to jest? O jo, o kurczę, zobacz, jaki smark tu jest.
smark albo żelek, albo to jest jakieś, mi się wydaje, że to jest zaraza, jakaś zarazka, która tutaj Franie tak naprawdę próbuje zniszczyć, co? Czy nie?
Myślisz, że Frania jest na coś chora?
No ona ostatnio kaszlała, cały czas próbowała coś wykrztusić, to może właśnie to są te małe stworzonka, co?
No dobra, trzeba je szybko zniszczyć, żeby uratować Franię.
Och, te bakterie, och, te bakterie. Wow, widziałeś w ogóle, byłeś kiedyś w środku człowieka? Ja nigdy w ogóle nie byłem tutaj w środku człowieka.
No coś ty, o zobacz, tu chyba jest żołądek. Tutaj spływa, tutaj jest przełyk i tu spływa jedzonko całe.
A, tutaj jest przełyk i tutaj jest próba jedzonko. To nawet się nie zorientowałem i dlatego tam w sumie na dole było to żółte. Ej, ale tutaj tych zarazków ma Frania, kurczę. Czekaj, czekaj, Nubek.
No.
Ej, tutaj jest serce. Serce Frani i jest coś napisane, zobacz.
O, to serce. Tu piszę, bo ja nie umiem czytać.
Nie umiesz czytać? Czekaj, ja przeczytam. Laki na zawsze w moim serduszku. Ojejku, Franiu, jak ja bym teraz mógł cię zobaczyć, to bym cię uściskał normalnie.
O,
Zobaczcie, Frania mnie kocha. Frania mnie kocha. Na jej serduszku jest napisane, że jest moje imię. Ale super.
ale słodziutko. O, ta Frania to jest jednak dobra dziewczyna. Dobra, chodźmy zobaczyć, co tam dalej jest. Nie przeszkadzajmy serduszku, niech sobie bije spokojnie.
Dobra, dobra. No, ale słychać to bicie serca takie du, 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 nie? Słyszysz?
No, o, tu jakieś te znów.
To znów jakieś w ogóle zarazki. Zarazki to...
O, a teraz gdzie? O, to jest mózg?
Czekaj, to jest mózg?
To jest chyba mózg, ty, jesteśmy w Frani głowie.
O jocie! Ej, ty, serio to jest mózg! O jocie, Franiu, o czym myślisz? <gasps> Czekaj, ona mi szepcze tutaj do ucha, że myśli o mnie, ale super!
Uuu, wow. To jest nos?
Ty, to jest jej nos chyba. Musimy jej odetkać nos, bo ostatnio też wydmuchiwała nosek i miała zakatarzony, wiesz?
O kurczę, to są gile, o fu. Dobra, robimy to, okej.
To są gile właśnie, o fujka! O fu, to są gile. Dobra, słuchaj, musimy się stąd wydostać, co? Lecimy ogólnie, spróbujemy się wydostać od Frani, bo teraz ogólnie tak naprawdę pogilgotaliśmy ją w nosek, może zaraz nas wydmucha.
No właśnie, dobra, czekaj, czekaj, ona ściąga.
Czekaj, leci!
Czekaj, o,
Czekaj, czekaj, o nie, o nie! O, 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 o nie!
o, kurczę, ale tam było ślisko.
Wypadliśmy! Frania ogólnie, Frania nas cały czas nie słyszy, Franiu, Franiu! Kurczę, Nubek, chodź ogólnie.
Franio!
Chodź coś zrobimy, żeby Frania nas zobaczyła. Pogilgałem ją, nic nie zrobiła. A teraz ogólnie, masz jakiś pomysł? Może gdzieś wyjdziemy na zewnątrz, może zawołamy kogoś o pomoc. Tu jaka świnia wielka.
Ty, kurczę, żeby nas nie zjadły, bo świnki lubią takie robaczki jeść.
No właśnie, bo ona naprawdę jest teraz, ona jest naprawdę teraz gigantyczna w porównaniu do nas.
Uważaj.
Chodź, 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 chodź za mną tutaj, wodą, wodą.
No.
Ej, kogoś tam widzę, ktoś pływa, widzisz tego pływaka?
O, no widzę, widzę go.
Ty, a jest jeszcze jakiś pływak? Weź się rozglądnij, czy widzisz jakiegoś pirata, czy coś, bo ogólnie to mi koleś...
O kurczę, tu jest ktoś, patrz, on, co?
Ten... Co się dzieje?
On
Ej, co to się dzieje?
atakuje go.
Czy to rybak ogólnie atakuje, patrzcie!
To jest pirat, pirat, pirat ten. Pirat szczur, widzisz?
To jest jakaś... No widzę, widzę! To jest jakaś wojna! O co tutaj chodzi? To jest...
O kurczę, patrz, te szczury tego pirata szczura atakują.
Jocie, może on jest niedobry jakiś ten szczur. Kurczę, coś tu jest nie tak, ale jest jakiś grajek, który gra na gitarze i przywołuje tutaj te szczurki.
Takie, no widzisz, tych szczurów jest coraz więcej.
Ty! Na kogo liczymy? Na kogo liczymy?
No naszego, na tego nagrającego, na tym, na flecie. O nie!
O nie!
Co się stało?
O!
O nie, coś się zbugowało. O nie, o nie, o nie. Szczurki. Wow, tu jakie przedmioty powylatywały.
O!
One się teraz biją, oni się teraz biją, zobacz.
O kurczę! Czekaj, czekaj! Może to jest coś, co będzie mogło nas odmienić z powrotem.
Właśnie, mam jakieś przedmioty, słuchaj, zobacz, otrzymałem jakieś przedmioty.
Czekaj.
Chodź, szybko wracamy do domu, żeby nas te szczurki nie złapały.
Dobra, szybko.
Ty, a to były te szczurki, które ty widziałeś właśnie tam w tych kanalizach w domku?
Dobra. Tak, to były te szczurki właśnie. On chyba zaczął grać na tym flecie i one przyszły do niego.
Ja, ale w ogóle dziwna sytuacja. Ja cię, nigdy nie widziałem takich szczurów, ale to może wszystko dlatego, że się zmieniliśmy do rozmiarów właśnie takiego małej mrówki i teraz po prostu szczury jakoś bardziej dostrzegamy.
No, może tak być, może tak być, słuchaj, bo wcześniej nie widziałem żadnych szczurów w domu, prawda?
No nie, no widziałeś właśnie tutaj w tych jaskiniach takich. Ej, czekaj, co ci wypadło? Weź wyrzuć, co ci wypadło. Tam wypadła jakaś zbrojka?
No, coś takiego było, no.
Chodź do góry, chodź do góry, chodź na chwilę do góry, do domku, ty mróweczko, i zobaczymy ogólnie, się schowamy tutaj za butami.
Dobra.
Ja ci to można wejść normalnie do szafy, to można wejść normalnie do szafy, ale superowo tutaj jest. Za butami się schowałem i chodź tutaj, wyrzuć mi te przedmioty, które ten, wyrzuć mi przedmioty, które masz tam właśnie.
Dobra.
Ja zobaczę, tutaj jeszcze pochodzę.
Dobra, już idę.
Poskaczę sobie po łóżku dla kusia. Uhu, uhu, ale super, jak superowo.
O!
Jestem taki mały jak mróweczka.
Słuchaj, trzymaj.
Ja kliknę sobie na przykład V. Ty, weź kliknij B. O ja! No bo jak musisz kliknąć B. Kliknij B.
Klikam.
Mogę się zmniejszać i powiększać. No bo jak ta zbrojka powoduje zwiększanie i pomniejszanie się. Jeszcze kliknij tam może te przyciski, które masz po lewo, wyświetlają ci się, to zobacz, tam musisz tymi właśnie literkami się pomniejszysz i powiększasz. O, Nubek, zwiększyliśmy się. Jocie!
O, już w końcu jesteśmy w swoim ciele prawdziwym. Już się zmęczyłem tym.
Jocie, ale ten dom w ogóle zupełnie inaczej teraz wygląda. Chodź, zobaczymy, czy w ogóle te szczeliny pomiędzy deskami są.
O, już. Dobra. Ty, widzisz coś?
Chodź tutaj. Ty, ja nie widzę, bo wtedy chyba byliśmy malutcy jak mrówki i widzieliśmy, że tutaj są jakieś szczeliny, a tutaj nie widać w ogóle tego.
Czekaj, ja się przyjrzę. Ty, no nic nie widzę. Nic.
Ty, no ja tak samo, ale super.
O kurczę.
Tutaj się nic nie zmieniło.
Ojo.
A jeśli wam się odcinek podobało, jak się zmieniliśmy w mrówki, to oglądaj, to kliknijcie sobie łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. No i co, fajnie było, Nubek, powęszyć sobie.
No, ale przygoda, powiem ci, niezła. Kiedy trzeba to powtórzyć?
Trzeba to powtórzyć, a zobacz, tutaj już nie ma dżungli, tutaj jest teraz normalny świat. Ja cię pamiętasz tą dżunglę, która była tam, jakichś piratów w ogóle?
No właśnie nie wiem, to w ogóle to było chyba w jakimś innym wymiarze. Ten eliksir, te jabłko było jakieś dziwne.
No, to jabłko było jakoś dziwne.
No.